A właśnie, i koty spadają z nieba. E, są w, w, z krainy tych... Z krainy kotów zostały wyrzucone. Bo jest apokalipsa. Chyba, że nie mam jakiegoś noża. Ale łopata też może być. Zaraz. Powinny być tutaj jakieś leki. Chyba że ich już nie ma. Świetnie, pani spożywczym yy, respawnuje się codziennie, a głupie lekarstwa nie chcą się pojawić. Hm.
Czas do domu.
Weź tu, człowieku, bądź ugodny. Okej, już blisko. Nie wiem, czy tamtędy się nie da przejść, ale ja wolę tędy jednak. Po prostu już tę trasę lepiej znam.
Czas do domu.
Dobra, jesteśmy na miejscu już. Tutaj mała barykada, ale i tak na nas nie zwracają szczególnej uwagi. Więc na razie żegnamy to Paradise. To wspaniałe miasto pełne spokojnych ludzi, zdyscyplinowania. Co ja gadam? Po prostu idziemy. I tak, tym sposobem kończymy grę. Koniec. Po prostu koniec. Przykro mi.
Kochanie, wróciłem! Nie uwierzysz, co mi się dzisiaj przydarzyło.
No i wyższy czas do jasnej cholery. Pamiętałeś o moim cieście migdałowym?
Orzesz!
<laughs> I co się stało dalej, możecie się domyślić po strzale. Tak naprawdę fani Postala do dzisiaj tego nie rozwikali.
Niby, że... O, no i tyle, napisy końcowe. I tak, to już koniec, yy, moi drodzy widzowie. Koń- skończyliśmy już grę. Przeszliśmy przez cały Paradise. No, prawie przez całe, tam gdzie musieliśmy iść. Wypełniliśmy wszystkie zadania dla naszej żonki, której od dzisiaj nienawidzimy. I nie, naprawdę, jutro już nie ma żadnej soboty. Już po prostu skończyliśmy tę grę. Zostało, jeżeli chcemy dalej kontynuować, to być może zrobię e, Postala dwa Apocalypse Weekend, czyli oficjalny dodatek do gry, naprawdę świetny. Autologos Running with Kickers. Muszę zmienić firmę na moim kanale. To już naprawdę koniec. I teraz nasze statystyki. Eee, podsumowanie, zirytowana ciocia. Nie no, nie mogę. To, ten sam status, to, to, to samo podsumowanie miał Fircia. Nie mogę, nie, nie wierzę w to. Myślę, że lepiej, że będzie co innego. I tak, liczba zabitych ludzi dwieście osiemdziesiąt trzy, zabici gliniarze trzydzieści dwa, upieczeni ludzie jeden? Tylko jeden? Myślałem, że więcej, nieważne. Zarżnięte słonie zero, no tak. Zatłuczone psy dwadzieścia cztery, to chyba dzisiaj najwięcej zatłuczyliśmy. Zniszczone koty, kotki jeden, też dzisiaj chyba. Tego kota takiego podpalonego. Z piekorodem. Nieważne. Śmierć na miejscu, yy, strzały łeb, z, w łeb z pistoletu. Zero? No tak, z pistoletu to nie, nie rozwaliłem głów. Głowy rozwalone obrzynem. trzysta czterdzieści sześć, słyszycie to? Ui. Liczba strzałów w łeb z karabinu. osiem. Koty zgwałcone bronią. zero. Nie gwałciłem w ogóle kotów. Nie chciało mi się. Wydana forsa. A właśnie, te, te koty gwałci się, mm, wiecie, tą bronią nakłada się na obrzyna albo na karabin i cyk, cyk, cyk. To jest taki, taki tłumik. Wydana forsa. Zero. Nie, ja nie płacę. Jestem oszczędny. Wydalo, wydalone galony szczyn. dziewięć przecinek siedemdziesiąt. Wyłamane drzwi. trzysta sześćdziesiąt dziewięć? Kiedy? A, to chodzi o kopnięcie. Aha, no, w porządku. Myślałem trochę więcej. Liczba aresztowań. zero. Liczba przebieranek w ciuchy glin. jeden. Liczba zaprzyjaźnień z psem. trzy. Liczba gliniarzy zwabionych pączkiem. zero. I to już naprawdę koniec tej świetnej gry. Podsumowanie. Jest to naprawdę świetna, przezabawna gra. Po prostu nie wiem, jak ją podsumować. Po prostu zagrajcie, można ją, ją przechodzić dziesiątki razy, a naprawdę za każdym, za każdym razem będzie się przechodziło z tą samą ciekawością i z tym samym bananem na twarzy.
I tak, i na tyle kończymy. Więc yy, dodam jeszcze, że kody są od teraz dostępne w głównym menu. Naciśnij Escape. Tak. Więc kontynuujemy. Naciśnij spację, by kontynuować. I jesteśmy znowu w menu głównym. E, przy okazji mam teraz... Y, możemy sobie włączyć utrudnioną grę. Gratulacje z, z okazji ukończenia gry. Ten tryb ma więcej wzmocnień, y, kilka ulepszonych broni i kilka użytecznych przedmiotów dostępnych od początku w ekwipunku, bla, bla, bla. Skończyłeś już raz grę, więc spróbuj jeszcze raz. Tym razem będzie trochę trudniej. Właśnie miałem początkowo robić zagrajmy na tym trybie, utrudniona gra, no ale jak zdecydowałem się zrobić na, na tym normalnej, na tym normalnym singlu. No jest to już naprawdę koniec. Jest opcja, jest prawdopodobieństwo, że zrobię y, dodatek do tej gry, Apocalypse Weekend. Chociaż nie jest to jeszcze oficjalnie potwierdzone, ale zrobię, mam to w planach. Więc to koniec. Dziękuję wam za obejrzenie całej serii. Zapraszam do innych. Nie no, ciężko mi się jest rozstać z tą grą. A ja zapraszam do innych serii. Cześć. Zapomniałbym. Wszystkiego najsyfniejszego YouTubeowicza.